Tu będzie nas widać, bo to ta jest troszkę zmniejszona, wiesz, kamera. A no.
Kłamiesz.
Mów coś.
Zawsze bawi, jak ty się szykujesz, kurwa.
Powiedz coś, kamerę włączyłem.
Co? Wiem. Co mam powiedzieć?
Wstydzimy się troszkę.
Tak. To nasz pierwszy raz razem. Zawsze to było inaczej.
Ej, no ale to trzeba powiedzieć, nie? Bo nikt nie wie o tym.
O czym?
No to już wiesz o kim.
<laughs> O kim?
<laughs> Nie no, że założyliśmy fundację oficjalnie.
Tak. Oficjalnie założyliśmy fundację wspólnie z Arturem. Może będziecie zaskoczeni, nazywa się Drogowi Mikołajowie. Nikt się nie spodziewał.
O ja!
Żaden.
W sumie mogliśmy dać najpierw taki człon, nie? Fundacja Drogowi Mikołajowie.
Tak.
Ale nie daliśmy.
Ale nie daliśmy.
No i co?
Najważniejsze, że jesteśmy fundacją. Także nasze możliwości, mamy nadzieję, że teraz będą dużo większe. Przede wszystkim będzie dużo korzystniejsza, że tak powiem, oferta dla osób prowadzących działalność gospodarczą, ponieważ będą mogły nas wesprzeć, odliczyć sobie od podatku parę złotych.
Zamiast dać pieniądze państwu, które je gdzieś tam na swoje nagrody przeznaczy, lepiej dać nam.
Tak. Na jakiekolwiek cele, które nie będą jasne. A jeżeli pieniądze trafią do nas, bardzo dobrze wiadomo, gdzie zostaną przeznaczone, że wszystko pójdzie na pewno na pomoc dla dzieci, na dalszy rozwój fundacji, bo chcemy się rozwijać, chcemy pomagać zarówno dzieciakom, jak i zwierzętom, z tego się nie wycofujemy.
Może na wybory jakieś.
Tego będziemy się cały czas trzymać, bo takie było założenie od początku, że z naszej pomocy, z pomocy was wszystkich muszą korzystać dzieci, zwierzaki, osoby potrzebujące. Nie wykluczamy dalszego rozwoju w taki sposób, że będziemy się ograniczać
Będziemy pomagać firmom transportowym.
tak, <laughs> będziemy pomagać firmom transportowym, bo też
Kupować nowe zestawy.
czekają je ciężkie czasy. Nie ma co ukrywać.
Aż kierownicę oplułem.
W transporcie nie jest lekko. Chcemy się rozwijać też w taki sposób, żeby Nie robić akcji raz do roku. Chcemy też powtarzać w ciągu roku jakieś akcje. Wiadomo, że nie będzie to z takim rozmachem jak cały doroczny finał, bo nikt z nas nie ma na to czasu, bo każdy z nas pracuje, każdy coś tam robi w swoim życiu.
Chyba że rozwiniemy tak fundację, że będziemy mogli przeznaczyć jej 100% swojego czasu.
Tak, tak. Życzylibyśmy sobie tego, ale to wszystko przyjdzie z czasem.
Dokładnie. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy też zaczynała w piwnicy.
Tak.
Chociaż my w piwnicy nie zaczynaliśmy.
Tak, my zaczęliśmy w ciężarówce.
<laughs> Oni zaczynali gorzej. A gdzie są teraz?
Tak. Tak, tak jest, dokładnie.
No, dla naszych dzieci, bo te nasze dzieci tutaj się sami. No jakby tak, tak, bo ja nawet jak tam nieraz, bo ja...
Bo się boję, że się nie rozłoży.
I wczoraj cały dzień żeśmy mieli ten piknik dla tych naszych dzieci.
Także zobaczymy. No.
Tak, i w tym roku jedziemy, nie jedziemy do domu dziecka, to trzeba zaznaczyć.
Tak, nie jedziemy do domu dziecka. Wyjątkowo jak na razie, bo do tej pory wszystkie nasze akcje były w domach dziecka. Jedziemy do szkoły z internatem.
Do specjalnego ośrodka wychowawczego dla dzieci niepełnosprawnych.
Tak. Tak jest.
I pójdziemy na dół, jeżeli panowie chcecie zobaczyć tam swoje.
Bo jedziemy do tych dzieci, bo o tych dzieciach nigdy nikt nie pamięta tak naprawdę.
Tak.
I to nawet po rozmowie z dyrektorką oddziału to samo nam potwierdziła, że przeważnie każdy jakieś akcje robi dla domów dziecka, tak jak my w sumie. A o takich ośrodkach jest cicho. Dlatego chcemy to zmienić w tym roku. Jedziemy i ten ośrodek jest w Środzie Śląskiej. Niedaleko.
I jest bardzo ładny z zewnątrz.
Jest bardzo ładny, mają bardzo dużo placu swojego. Marki.
Ja siebie nagrywam jak zawsze.
<laughs>
No to mają tutaj.
Artur, okonki do golfa chcesz?
<laughs>
Może przyczepy może wysiadł.
No to boisko jest piękne, nie? I tu sobie zrobimy...
Piknik.
Tu sobie zrobimy piknik. A taki zimowy.
Tam
Gdzie miejsca brakuje.
Grilla po prostu.
będzie stał dźwig.
Grilla zrobimy tutaj w grudniu.
Tak. Z grochówką.
Gdzie dźwig będzie stał?
Tu.
Tam już stoi.
No a jak tym wjedziesz? Na zewnątrz będzie stał.
To nie jest nasz problem.
Tam będzie flaga tam <laughs> będzie flaga powiewała.
To jest problem kierowcy.
Siatki do bramek możemy kupić.
Koniecznie.
I ja bym tu mecz charytatywny zagrał jeszcze. Ale słyszałeś Damiana, co dał pomysł, żeby puszki zrobić na czas zrzutki.
No tak. No.
Żeby, tak jak Damian da na przykład do firmy swojej, ty do swojej.
No.
No tutaj basen mają. A nie, to piaskownica. Ale to drzewo jest piękne.
To jest jedyne drzewo, na jakie jestem w stanie wejść.
<laughs> Grill. O, grill już mamy.
No.
Tu sobie zrobimy kuchnię.
I wędzarnia jest.
<laughs> Co jest?
Wędzarnia.
A, to wędzarnia, a nie grill.
Obok. Nie no, grill też.
Aha. A, no to grill też jest. <laughs> I tak to wygląda z zewnątrz. Plac mamy na ciężarówki, także połowa sukcesu jest.
Się tu nie wysypie tylko.
Druga połowa tylko wjechać.
<laughs> Marek będzie Skanio. Damian, ty czym będziesz?
Chyba też skanie.
Kurde.
Same skanie.
Pałko?
Same Skanie.
Nie, Erko.
Erko.
Ale Artur będzie Mercedesem. <laughs>
Może w końcu być człowiekiem został.
Zielono jest, dużo trawy. I pierwsze co, nie mają nawet czym jej kosić. Bo to już wiadomo, że będziemy zbierać na...
Traktorek.
Tak jest.
Lubimy traktorki.
Lubimy, to już będzie nasz drugi traktorek zasponsorowany.
Dzięki wam oczywiście, bo to nie my sponsorujemy, tylko my wszyscy razem.
No wiesz, będziemy na pewno potrzebować dużo takich rzeczy jak łóżka, meble, bo są w opłakanym stanie.
Właśnie, dobrze, że wspomniałeś o łóżkach, Artur.
Tylko że łóżek jest w salach więcej, nie?
Mhm.
Bo wzięłam kluczyki od siódemki, tutaj jest chyba więcej jest łóżek. Sala, ale jak mówię, nie? No te łóżka no są tragiczne, bo wszystkie sale są odnowione, bo malowały dziewczyny same.
Mhm. Te sale wyglądają ładnie, to jest prawda.
No jak pomalowane, jakby pan wszedł.
No tak, tak.
No.
No, jakby pan był przed, to byście się przerazili.
A właśnie.
Łóżka, z tego co się dowiedzieliśmy, są tam od początku. Także sami możecie sobie wyobrazić, w jakim one są stanie. I o tyle, o ile z zewnątrz jakoś to łóżko wygląda. Nie jest to może takie, jak większość z nas ma w domu, że jest super nowe, zadbane i tak dalej. No bo wiadomo, przez placówkę przewinęło się też sporo osób już. Ale materace są w opłakanym stanie. Naprawdę materace, myślę, że spokojnie mają po 20 lat niektóre.
No właśnie ta pani mi mówiła, że one są od początku, a nie wiem, kiedy powstał ten ośrodek. Nie chcę skłamać, ale w 80 którymś mam wrażenie, albo w 90 którymś. Może w 98, może <laughs> ósemkę z dziewiątką gdzieś tam trzeba połączyć.
Także no, niektóre na pewno mają po 20 lat. Także już trochę standardowo tak, jak co roku łóżka.
No. No łóżka kupowaliśmy wszędzie, oprócz brzegu, wiadomo, no bo w brzegu to
Tak, w brzegu był plac zabaw.
skromnie było, bo...
Uczyliśmy się, rozwijaliśmy się.
Ale zobacz, my teraz zaczynamy akcję we wrześniu, a wtedy zaczynaliśmy ją na chwilę, na 2 tygodnie chyba przed finałem?
Tak, no może miesiąc.
A nie, no tak, bo my pojechaliśmy w styczniu wtedy do nich.
Tak. Ale
Bo dzieciaki się rozjechały do domów.
wtedy zrobiliśmy to tak, jak robimy wszystko, czyli na ostatnią chwilę. Z każdym rokiem jesteśmy coraz mądrzejsi, także należy nam się odrobina podziwu.
Rozwój i doświadczenie tak naprawdę w tym, co robimy.
Tak, rozwój. Dokładnie, dla nas też coraz łatwiej to wszystko organizować, bo już wiemy co i jak. Ale tak, wracając do tematu, łóżka, traktorek. Chcielibyśmy bardzo kupić meble do pokojów, ponieważ no, dzieciaki mają biurka, te biurka nie są jakieś super, ale są. Ale na przykład w żadnym pokoju nie ma szafy. Także dziecko przyjeżdża do internatu i taka jest moja wizja, bo myśmy z tymi dziećmi nie rozmawiali, bo jest weekend, ale one cały tydzień swoje rzeczy trzymają w torbie.
No.
Ja się boję, żeby nie spadł. No, tu jest ta łazienka. No i takie o szafy, wszystko rozwalone.
Takie.
Taka jak.
W sumie też by można było odmalować.
No i wie panowie, najbardziej to już było zgłoszenie o to lustro i tu już
Ścianka wspinaczkowa nawet. No.
Mhm.
jakiś był pan, mierzył.
Mhm.
No już niby miało być i do tej pory nie ma, jeszcze w tamtym roku, nie?
Mhm.
I pozostawiamy, żeby, bo tu naprawdę dzieci takie przychodzą.
No tak, żeby...
No.
No, nie bój się.
Chodź, Edziu, chodź.
Meksyjczyk.
No.
Zostaw kamerę.
On wszędzie chodzi, na kuchni, gdzie tylko idziemy, to on za nami. Jak dzieci.
No nawet jak my jedziemy w trasę, to się przepakowujemy do szafek, bo mamy.
Chyba ty. Ja nie.
A Artur jedzie w trasę, ja nie jadę w trasę, ale zakładam, że się wypakowuje.
Ja w torbie trzymam.
No.
Czasami.
Nadal mam jakieś łady nadziei z nim związane, więc wierzę jeszcze w Artura. Także szafy. No i łazienka, Artur.
No.
Jedna z łazienek.
Łazienka jest w opłakanym stanie. Tak jakbyście gdzieś zajechali na taką starą stację benzynową na prysznic, to właśnie coś w tym stylu są te łazienki.
Tak. Na prysznic, o który nikt nie dba. Tak naprawdę jeśli
Viveco w Madrycie kiedyś był taki prysznic, to <laughs> wygląda podobnie niestety.
to tyle, o ile jest czysto faktycznie, no bo musi być czysto, o tyle no z farby, ze ściany na przykład odchodzi farba, no.
I pojawia się grzyb.
Prawdopodobnie albo wilgoć, albo zostało to kiedyś jakoś zalane przez coś cieknącego,
No budynek nie jest nowy, nie? To
ale no nie wygląda to estetycznie. Jedną łazienkę placówka wyremontowała swoimi siłami. Tutaj panie remontowały ją, jeśli chodzi o odmalowanie i tak dalej, ale no z drugą sobie nie mogą poradzić niestety, więc będziemy chcieli nie tyle wyremontować tę łazienkę, co zasponsorować, tak, przeznaczyć kasę na armaturę, przeznaczyć kasę na materiał, bo myślę, że jak już będzie armatura i będzie materiał, to
przeznaczyć kasę na armaturę, nie? Jest firma, która im to robi.
znajdzie się duszyczka dobra, czy firma, która po prostu przyjdzie i zrobi, bo tak, bo myślę, że największym problemem tutaj jest materiał i jego zakup, bo no nie ukrywajmy, czasy mamy jakie mamy i nic nie jest tanie.
Tak jak było w Krośnie też, nie?
Nie mówiąc o materiałach budowlanych.
No właśnie.
Także takie są plany na tą chwilę.
Stół do ping-ponga.
Tak, stół do ping-ponga mają. Mają stary.
Mają, ale <laughs> mają bardzo stary, ledwo, ledwo stojący.
Niestety się rozlatuje. Chcieliśmy go dzisiaj rozłożyć, ale obleciał nas strach.
To?
Tak, Schumacher
Do pani Ani się będę musiał uśmiechnąć.
była moja firma. Pracowałam w Schumacherze.
Bo jest tak luźny, że moglibyśmy go później nie złożyć, albo zostałby już rozłożony w dwóch częściach, więc...
A są dzieci w ośrodku, które właśnie są jakimiś tam mistrzami w ping-ponga między swoimi właśnie ośrodkami. Mają takie zawody i naprawdę gdzieś tam na wyższych poziomach grają.
Tak, także...
Marek ich sprawdzi, jak kupimy stół, no to tam zrobimy sobie turniej. Bo ogólnie...
Tak, jak sobie przypomnę, jak się gra, to będzie wyzwanie.
Dokładnie. Finał najprawdopodobniej zrobimy tydzień przed świętami, chociaż Marek przed chwilą mówił, że nie. Ale zawsze możemy finał zrobić. Ty, ale my nie będziemy mogli w weekend chyba zrobić finału.
No właśnie. Trzeba będzie zrobić piątek.
Chociaż dzieci mogą przyjechać z rodzicami.
Dzieci mogą przyjechać.
Zrobimy, bo my chcemy z tego zrobić ogólnie festyn. Jako fundacja mamy takie możliwości.
I zaprosić właśnie tak naprawdę was wszystkich. Każdy będzie mógł przyjechać. Postaramy się, żeby jakieś były food trucki, jakieś tam atrakcje dla was.
Zrobimy co w naszej mocy, żeby było fajnie.
Dokładnie. Wywiesimy sobie flagę, bo będzie dźwig samojezdny.
Tak.
Wjechał.
No. Tutaj Patora mówi, że ten będzie wjeżdżał.
Proszę bardzo, tylko z rozpędu.
<laughs> Słuchaj, i tutaj to będzie, tu sobie wynajmiemy ten kawałek placu, postawimy tu dźwig Przemka, wywiesimy flagę, żeby tam wszyscy z tego miasta widzieli okoliczni.
Dobrze. Przemek wejdzie na górę i będziemy krzyczeć.
Tak.
Wiadomo co.
<laughs> No i co? I będzie fajnie. Mamy fajne, fajne widoki. Szkoda, że nie robimy tego latem, nie? Bo tu by było naprawdę pięknie.
Ale w grudniu jak w lecie prędzej.
No, oby.
Trzeba coś zmienić.
No właśnie rozmawiałem też na ten temat, żeby zrobić coś na Dzień Dziecka. No ale pani dyrektor mówiła, że na Dzień Dziecka nie ma co, bo na Dzień Dziecka naprawdę masę, masę ludzi wszystko robi. Ale między świętami a Dniem Dziecka jest przestój pół roku. Nie ma nic. To możemy sobie zrobić swoje święto po prostu w jakimś maju albo szybciej, kwiecień.
To jest myśl.
Na wiosnę. No, Dzień Wiosny będziemy sobie robić. Dzień Wiosny z drogowymi Mikołajami. Jeden z naszych drogowych Mikołajów przyjedzie.
Dla chętnych warto zaznaczyć, dla chętnych będzie kolejna możliwość wsparcia sportu. Będzie darmowa siłownia, będzie można ponosić meble.
<laughs> Ja się zdziwiłem, co ty mówisz. <laughs> Zrobimy też z dźwigu skok na bungee. Bez liny.
Tak, ale bez liny. Bez liny dla odważnych, jak się bawić, to na grubo.
<laughs> Ale do wody. Mamy taką wodę tam.
Tak.
Tam jest staw.
A w tym roku ma być bardzo ciepły grudzień. Węgiel jest drogi, więc trzymamy za to kciuki.
Dokładnie. Plany są
Ambitne jak zawsze.
ambitne. Trzeba zacząć zbierać hajsik od wszystkich. Najbardziej od tych bogatych, od sponsorów.
Tak.
I reklamujcie nas mniej więcej tak jak w miarę możliwości możecie. Udostępniajcie, zapraszajcie swoich pracodawców, swoich kontrahentów, klientów do współpracy.
Jeżeli jesteście przedsiębiorcami, to sami też przyjdźcie.
Jak najbardziej. Tak jak mówiliśmy wcześniej, macie możliwości.
Przewidziane są nagrody za uczestnictwo. Oczywiście będą licytacje jak co roku. Także będzie można sobie wylicytować coś fajnego, mam nadzieję.
Dokładnie. Licytacje na pewno będą się odbywać. Będziemy to kontrolować jak co roku, żeby każdy wszystko wylicytował i dostał to.
Jeszcze jakieś pomysły?
Nie.
<laughs> No to dobra, to kończymy. Zobaczcie sobie mniej więcej film, który nagraliśmy, to znaczy materiał, który nagraliśmy tam w tym ośrodku. I zapraszamy Was do zrzutki.
A w opisie Arturek pewnie wrzuci właśnie link do zrzutki.
Link będzie i w opisie, i będzie gdzieś tutaj nad głowami się pojawi.
Tak. Jak nie wrzuci, to będę na niego krzyczał, wy wtedy też.
Magia.
Także...
Magia montażu to jest. No a i chcemy też zaprosić gościa specjalnego. Nie powiemy wam jeszcze kogo, póki nie będziemy mieli stuprocentowej pewności.
Tak jest.
Będzie to znany youtuber z Wrocławia. Toż kurde, każdy wie. To będzie artdrive.
Tak.
<laughs> Nie no, ktoś bardziej, bardziej znany.
Mamy nadzieję, że przyjdzie. Zaszczyci nas swoją obecnością, tak.
Że przyjedzie. Fajny samochód ma to.
Tak.
Może przyjedzie samochodem.
Będzie mógł posiedzieć w ciężarówce.
Zobaczymy. I przeprosić wszystkich kierowców za swoje słowa.
Tak. <laughs>
<laughs> Dobra, to teraz już na pewno wiedzą kto to. Ale to zdradzimy, jeśli się dogadamy i wszystko.
Tak jest.
Jakieś na pewno atrakcje jeszcze wymyślimy w międzyczasie.
Będziemy informować na bieżąco.
Będzie. Zapraszamy na stronę Drogowych Mikołajów.
Tak jest.
Mamy ją na Instagramie, mamy ją na Facebooku i chcemy też film ten wrzucimy na nowy nasz kanał Drogowych Mikołajów.
Tak.
Wrzucę też na ArtDrive'a, żeby to było takie przejście.
Mamy swój kanał. I mamy swojego Instagrama i Facebooka. I jak was tam nie ma, to koniecznie wpadnijcie.
I mamy maila też swojego.
Tak, mamy maila.
Macie propozycje, macie jakieś pytania do nas, śmiało piszcie, będziemy odpowiadać.
Tak jest. Aha, i najważniejsza rzecz. Jeżeli będzie festyn, a będzie, bo zrobimy wszystko, żeby był, to pamiętajcie, że my tam już na was czekamy. I musicie być.
To zawracać?
Jeszcze nie.
<laughs> To od jutra będziemy czekać.
<laughs> Tak jest.
Dobra, ja tu muszę coś powyprzedzać. Adrenalinę muszę trochę poczuć.
Tak jest.
Kolego.
Artur wyprzedza ciężarówkę, bo w pracy tego nie ma.
Taki ładny man jedzie.
Niestety są zakazy wyprzedzania.
Dokładnie. A osobówką może.
Tak.
To jest moc, to jest 110 koni.
W TDI.
Ha. No dobra, to tyle. Cześć i czołem.
Trzymajcie się.
Ty, ale samochodu nie musimy kupować w tym roku.
No. Fajny mają.
To jedziemy. Do domu. O, a tu mamy, tu możemy grochówkę sobie zrobić jeszcze. O. <laughs> Fajna sprawa. Czyli food trucka już mamy.
No, nie, tak jest.
<laughs>
Super, elegancko.